Urządzenie Amica O K C sześć siedem dwa sześć i to prosty w obsłudze okap kuchenny, umożliwiający usunięcie z Twojej kuchni niepożądanych oparów oraz zapachów. Jak przystało na okap z tego segmentu, umożliwia on pracę w dwóch trybach. Jednym z nich jest wyciąg, który wyrzuca niepożądane opary oraz zapachy poza kuchnię. Drugim jest pochłaniacz, który niweluje nieprzyjemne zapachy powstałe w wyniku gotowania. Solidne wykonanie okapu, zastosowanie wysokiej jakości tworzyw oraz oryginalny wygląd sprawiają, że okapy Amica stają się ozdobą każdej kuchni. Na szczególną uwagę zasługuje sensorowy system sterowania okapem, umożliwiający trójstopniową regulację mocy urządzenia. Okap Amica O K C sześć siedem dwa sześć i charakteryzuje się wysoką efektywnością pracy oraz dużą mocą. Jest on przy tym niesłychanie cichy, dając duży komfort podczas długiej pracy w kuchni. System czasowego wyłączania pozwala zaprogramować czas pracy urządzenia. Taki system daje użytkownikowi możliwość regulacji czasu pracy w przedziale od dziesięciu do dziewięćdziesięciu minut. Okap kuchenny Amica O K C sześć siedem dwa sześć i został wyposażony w halogenowy system oświetlenia oraz regulację natężenia światła. System oświetlenia działa niezależnie od trybu pracy urządzenia, natomiast regulacja natężenia światła pomaga dostosować intensywność oświetlenia zależnie od upodobań i potrzeb użytkownika. Bezpieczną oraz wygodną pracę zapewniają czujniki nasycenia filtrów, komunikujące się z użytkownikiem za pomocą elektronicznego wyświetlacza. Dzięki teleskopowym prowadnicom ułatwiającym otwarcie oraz uchylenie szklanego frontu okapu, wymiana filtra węglowego oraz czyszczenie filtra aluminiowego nie sprawią najmniejszych problemów nawet początkującym użytkownikom. Blokada sterowania zabezpiecza przed przypadkową zmianą parametrów pracy okapu, co pozwala utrzymać urządzenie w czystości. Samodzielny montaż okapu nie będzie stanowił problemu. Przygotowane otwory montażowe dają możliwość szybkiego zamontowania urządzenia zaraz przy ścianie. Regulacja wysokości komina ułatwia natomiast dostosowanie długości do potrzeb zabudowy urządzenia.